Strony Kiku, powiem wam reakcję na Złekę 7 z modem, daj suba, lajka, bo ja na TikToka, na Memsika. Co? Ej, ja czuję się, jakby ktoś grał albo na gitarze, albo na pianinie. Lepiej na pianinie. Co? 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 Ale to jest ładne. Tak sram nim. Ale tak to wchodzi w rytm. To jest albo pianino, albo gitara. Raczej gitara, bo słuchajcie sami. Napiszcie w komentarzu, wy tam słyszeliście gitarę czy fortepian. Ale... Stop! Widzowie, ale to zajebiste jest. Co gościu odjebał, to ja nie wiem. Dalej.
Hawajskie przyjęcie.
Dziękuję za moją reakcję. Daj suba, lajka, bijaj na TikToka, na Memsika, elo.